Pamiętajcie. Kur... mają pamiętać. Pamiętajcie, dajcie mi koniecznie znać w komentarzu. Ugh. Ale kur... o czym mają mi dać znać w komentarzu, jak to jest relacja? Macie jakiś pomysł?
Eee. Warto organizować takie akcje.
O, to jest dobre. Kurwa, to słońce. Ech. Udało się dojechać na regaty youtuberów. Jesteśmy w Węgorzewie.
Jest pięknie.
Jest przepięknie. Zresztą widzicie to na materiale jutro na łódki, a dzisiaj własną łódką popłyniemy.
Powietrze czyste. Mhm. Dzisiaj jeszcze się pobawimy w e, National Geographic.
Tak, National Geographic. To zabrzmiało dwuznacznie, aczkolwiek pasuje.
Kto chce, aby tak brzmiało?
Regaty youtuberów to impreza non-profit, która odbywa się co rok od trzech lat. W tym roku zbieraliśmy przedmioty na aukcje charytatywne dla Boguszka, który bardzo potrzebuje pomocy. Jeden z moich, jeden mój przedmiot także tam się znajdzie, także wypatrujcie tego i licytujcie, bo zawsze warto pomagać, a tutaj cel jest bardzo, bardzo szczytny i zdecydowanie warto. Zaraz wypływamy, nasza ekipka, ekipka. Jesteśmy gotowi na wygraną. Pierwsze miejsce jest nasze, to jest bankowo, prawda? Pierwsze miejsce jest nasze. No i pięknie. Szczury lądowe! Fantastycznie, przecież wiesz, że wygramy.
Robisz mi zdjęcie, jak trzymam rękę. Wiesz co, jesteś bezczelny.
To jest złote.
Wiesz co, a spadaj z tą swoją wideo recenzją, kurde.
To nie jest wideo, to jest wideorelacja przede wszystkim.
Ale ci pojechałem. O, o wideo recenzja.
No, za dużo z Antonem chyba przebywałeś.
Dobra, chcesz coś jeszcze?
Nic mi nie powiedziałeś, więc... <laughs> Dev, które to są twoje regaty youtuberów?
Nie, przyjemnie. Eee, pierwsze.
Pierwsze.
No.
No dobrze, to będzie świeże również spojrzenie na to wydarzenie. Jak ci się podobają?
Super jest. Tylko troszkę późno przyjechaliśmy.
Aha.
Bo gdybym miał teraz wybór, albo w sumie mógł cofnąć się, to ten, przyjechałem w czwartek.
Aha, i coś jeszcze ci się podobało, poza tym, że za późno przyjechałeś?
Za mało picia?
Znaczy ogólnie to fajnie było, spoko, naprawdę. Może
Aha, a coś ci zapadło w pamięć? To słowo klucz?
uśmij na przykład, pamiętam, nowe słowo powstało wczoraj. Eee, no.
No. <laughs> Bardzo ci dziękuję, słuchaj, nie wiem, czy zmieszczę tyle materiałów, to znaczy tyle słów w tym materiale, ale postaram się.
Znaczy powiedziałbym więcej, no ale nie wiem, no.
No, no tak. W przypadku tego materiału wykazałem się nie lada intelektem, bowiem zapomniałem, że wbudowany w kamerę mikrofon zbierze również wiatr, który widać jak buja właśnie łajbą. Ale mimo to nie przejmowałem się. Spójrzcie, jaki jestem szczęśliwy. Tu się rozejrzę, to tam się rozejrzę, to właśnie teraz zerknę, tu sobie pomrugam, tu sobie dalej gadam i cały czas myślę, że wszystko się pięknie nagra, a my wygramy te regaty.
Co?
Jeśli film wam się podobał, zostawcie łapkę w górę. Dajcie mi znać w komentarzu, czy warto jest organizować takie akcje, a może sami byliście na tych regatach. Czekam na wasze komentarze. My standardowo widzimy się w środę o godzinie siedemnastej. Co będzie? No cóż, zaskoczenie. Do zobaczenia, kochani, już wkrótce. Tutaj przygotowałem dla was dwa materiały, które mogą wam się spodobać, a tu zachęcam was do subskrypcji. Widzimy się w środę o siedemnastej, a póki co, ahoj i uszanowanie!